Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No aura spłatała mi dzisiaj trochę figla, bo chciałem trochę ostrzej pojeździć sobie Suprą po torze, a dzisiaj trzeba będzie w bardziej kontrolowanych warunkach to robić. I żeby była jasność, nie robię testu Supry, bo wydaje mi się, że już tyle ich jest na YouTubie, że nie ma sensu dodatkowo gdzieś tam bić tej piany, ale chcę się skupić na zupełnie innym aspekcie. Na tym, jak koncerny motoryzacyjne się krosują. Takie magiczne hasło znane chociażby z YouTube'a. Po co, dlaczego? A wydaje mi się, że Supra jest bardzo dobrym przykładem ku temu. Pamiętam jak dziś, gdy do Polski wchodził Mercedes Citan. No jakby nie patrzeć, no Renault Kangoo, tylko po prostu z logiem Mercedesa, delikatnie zmieniony grill, trochę deska, reszta to samo. Ja mówię, to się nie uda. Byłem nawet na premierze. Siedzieliśmy na bankiecie z jednym z dyrektorów handlowych i jeden z prezesów jednej z firm farmaceutycznych siedział. Przecież Citan był od Kangoo wtedy o około dwadzieścia parę procent droższy. On przy stole, jedząc schabowego, zamówił dwadzieścia pięć sztuk, bo Mercedes. Cena jest jakby w tym wszystkim drugorzędna. Citany naprawdę dobrze się wtedy też sprzedawały. Mówię, może w tym szaleństwie jest metoda. To właśnie e, teraz nie ma już jakichś rozróżnień, bo teraz okazuje się, że i nawet w A-klasie mamy ten sam silnik, który mogliśmy mieć chociażby w Dacia Duster. E, czym się te krosowania kończą? Ano tym, że mamy po prostu dwa identyczne klony. To, co ostatnio zrobiło Suzuki e, z jednym z modeli Toyoty, które odkupili, no bo mieli problemy ze spełnianiem norm emisji spalin, więc e, hybrydka była jak najbardziej na miejscu. Druga rzecz to jest Supra i B M W Z cztery, czyli różnice w wyglądzie. Trzecia rzecz to są zmiany technologiczne, że na przykład zapożyczony jest chociażby silnik. To też się zdarzało w koncernie Toyoty, bo Toyota nie od dziś z B M W współpracuje, gdzie do Avensisa wkładano silnik dwulitrowy, bo Toyota doszła do wniosku, że już technologii silników wysokoprężnych rozwijać nie chcą, wolą się skupić na hybrydach, więc woleli w tym czasie używać już silnika przez kogoś produkowanego. I czwarta rzecz jest wewnątrz danego koncernu. Zwróćcie uwagę, kiedyś to nie było w ogóle standardem. W każdym segmencie, w danej marce, w każdym modelu ku górze była inna deska rozdzielcza. Teraz jest wszystko to samo, tylko to jest pompowane. Wiadomo, chodzi o ekonomię, chodzi e, o koszty. I wspomnijcie moje słowa, że Za pięć osiem lat będzie dokładnie to samo, co w branży oponiarskiej. Będzie kilka marek, które będą miały pod sobą ileś dodatkowych brandów. Zastanawiałem się, jaki w ogóle zrobić wstęp do tego dzisiejszego nagrania i trochę pomógł mi w tym wszystkim Kickster. Pisząc komentarz pod zdjęciem Supra, jak wstawiłem, bo zawsze wiadomo, są te komentarze, ojej, to B M W, to B M W. Napisał, wydaje mi się, dosyć mądre zdanie, że ci, którzy piszą, że to B M W, to są ci sami, którzy narzekają, że teraz produkuje się tylko i wyłącznie suwy przednio-napędowe, a o autach sportowych się zapomina. Cieszmy się z tego, co mamy. Wydaje mi się, że to dosyć istotne słowo, ale żeby była jasność, nie zamierzam dzisiaj wychwalać Supry. Nie zamierzam też jej nie wiem jak ganić. Chcę naprawdę merytorycznie spojrzeć na to, dlaczego tak się dzieje, skąd się biorą te wszystkie akcje i co z tym wszystkim będzie dalej. Czy kupiłbym Suprę? Nie, nie kupiłbym Supry, ale Yarisa G R tak. Ech, zanim ruszę, to jeszcze się chwilę rozgrzeję. No właśnie, e, przypomniało mi się, jak przed kilku laty, przed debiutem nowej Supry nagrywałem materiał na YouTube, jak tam grzmiałem ze swojej ambony, mówiąc, tak być nie może, to jest farbowany lis, to jest B M W, to jest Z cztery, gdzie jest dwa J Z, to się powinno nazywać G T osiemdziesiąt siedem, a nie Supra, bo to nadużywanie nazwy legendy. Eee, I wyprzedały się wszystkie sztuki z pierwszej partii. Jak widać, na ludzi to w żaden sposób gdzieś tam nie działało. To nie jest tak, że ja zmieniam zdanie w tym temacie, tylko z perspektywy kilku lat zauważyłem jedno, że coraz więcej koncernów idzie tę drogą, z tego względu, że konsolidacja pomaga ograniczać koszty, a nie ukrywajmy, auta sportowe w tej chwili przez normy eko stają się pewnego rodzaju bonusem w koncernach i każdy koncern skupia się na innych samochodach, a te auta to jest taki trochę prezent w stylu, że zobaczcie, to możemy wam dać, bo już niestety nie jest tak łatwo produkować samochody i koszty produkcji są znacznie większe. Toyota e, oczywiście mocno wywodzi się z motorsportu i technologię zna dobrze, ale jakby patrzeć na ostatnie lata, no między M K cztery a M K pięć Suprami było siedemnaście lat przerwy. W międzyczasie no, między innymi pojawiła się Toyota G T osiemdziesiąt sześć, która była swojego rodzaju namiastką auta sportowego, ale uważam, że nie był to do końca udany projekt, przy współpracy oczywiście z Subaru, bo tam mieliśmy model B R Z i zgadzam się, między B R Z-em a G T osiemdziesiąt sześć czuć było pewne różnice, głównie jeżeli chodzi o nastawy zawieszenia, ale to nie były aż tak duże różnice, wizualnie można powiedzieć, że było dokładnie to samo. Wizual skradł moje serce, bo na początku byłem zako-, zakochany w Peugeotie R C Z, ale zobaczyłem G T osiemdziesiąt sześć, mówię, chciałbym kiedyś mieć to auto.
To był taki mój cel. Gdy zajrzałem do środka, to już mi tak różowo nie było, bo tam deska była rodem z lat dziewięćdziesiątych. Te skrzeczące plastiki do dzisiaj gdzieś mam jeszcze w tym wszystkim w pamięci i to chyba nie do końca było dobre. Takie typowo japońskie, chociaż tutaj widać, no tak, tutaj to jest w sumie sporo z B M W. Ale powiedzmy, że szło gdzieś to przełknąć z jazdy. No, byłbym gamoniem, jakbym powiedział, że ojej, to auto nie jeździło, bo te dwa zero, Boxer dwieście koni, wolnossące, to było za mało. Dla większości ludzi to było wystarczające, ale przy tym wyglądzie i napędzie tylnonapędowym e, uważam, że trochę brakowało, dlatego poszedłem w projekty w stylu uturbianie tego silnika. Jak dobrze wiecie, nie do końca takie wydumki dobrze zawsze się gdzieś tam kończą, bo poprzez źle dobraną mapę okazało mi, że się korba gdzieś tam zgięła. Koszty w ogóle bardzo duże tego uturbiania. Wolałbym, żeby tam był po prostu fabryczny, turbo doładowany dwulitrowy silnik, gdzie bez problemu można byłoby sobie uzyskać te trzysta koni. Byłoby o wiele łatwiej, bo byłoby to po prostu policzone przez producentów. Przy okazji, zanim jeszcze ruszę, mała pewna ciekawostka i pewna odmiana. E, bo chcę się z Wami podzielić, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Beesafe, e, czyli technologiczny startup, e, który jest firmą ubezpieczeniową, e, poprzez którą możemy wyliczyć sobie ubezpieczenie komunikacyjne O C i A C, e, przy wsparciu firmy Compensa, która to wszystko firmuje, ale ciekawostka jest taka, że wyróżniają się jedną wartościową rzeczą na rynku. Dlatego wejdźcie w link poniżej, kliknijcie i to sprawdźcie, bo na podstawie dwóch danych można na dobrą sprawę wyliczyć swoje ubezpieczenie. Wystarczy numer rejestracyjny i wystarczy data naszych urodzin. I oni gdzieś tam magicznie zaczytują wszystkie nasze dane i oszczędzają nam, nam naprawdę sporo tego czasu, e, więc to jest pewnego rodzaju ciekawostka, że na podstawie tych dwóch danych można już sporo gdzieś tam zaczytać. Jednak ta cyfryzacja działa i niech inne firmy też idą w tym kierunku, bo na pewno jest to spora oszczędność czasu, e, więc sprawdźcie, przetestujcie, to rusza, więc fajnie byłoby znać też waszą opinię. Jest to skierowane dla osób indywidualnych. Druga rzecz, można wziąć udział w konkursie do wygrania, jest pięć konsol PlayStation pięć, Cyberpunk spokojnie na nich bez problemu chodzi. Więcej informacji o konkursie w opisie filmu, dokładnie wyszczególnione, też tam jest regulamin, więc warto sobie na to zajrzeć. A ja zdejmuję kurtkę i jadę się przejechać. Może w bagażniku się zmieści. Dobrze, zanim ruszymy, wyłączmy sobie całkowicie trakcję. Trakcja off. Aha, ja mam problem, żeby ruszyć w ogóle. <laughs> Dobra. No nic, mam nadzieję, że ubezpieczyciel mi to wybaczy. Trzeba mocno uważać, bo to jest seria limitowana A dziewięćdziesiąt Edition, czyli z szarym lakierem matowym. Wyróżnia ją to, że było dziewięćdziesiąt sztuk w tej serii, a ta jest jedną z dziewięćdziesięciu, a dokładnie pierwszą na dziewięćdziesiąt w takim, ozna- w takim oznaczeniu.
Więc można powiedzieć, że dosyć <laughs> wartościowy egzemplarz i dodatkowo wiem, że na pewno też ma moc zwiększoną, szczególnie gdy teraz szukam toru, gdzie on się znajduje, bo nie jest do końca <laughs> odśnieżony. Ale dobra, poćwiczymy swoją koncentrację i łączenie jazdy z mówieniem. Toyota już dawno temu zapowiedziała, że oni diesla, że oni diesla wspierać nie będą. Że ta technologia jest jakby dla nich już na wymarciu. Już przed laty do Avensisa doszli, między innymi doszli do wniosku, że po co rozwijać technologię silników wysokoprężnych, która jest cholernie droga, jak można byłoby już kierować się ku hybrydom i tę technologię rozwijać, co widać z perspektywy lat dobrze wiedzieli, jak Unia Europejska do tego wszystkiego gdzieś tam, ale się fajnie to auto prowadzi. Jak Unia Europejska do tego wszystkiego podejdzie, no i właśnie zauważyli tę lukę, że można w międzyczasie poprosić, można poprosić B M W o dostarczenie patentu i jednostki wysokoprężnej dwa zero. Oczywiście Toyota oznaczyła sobie to D cztery D, bo jakby prawa wykupu jednostki silnikowej na to pozwalają. Mercedes przy Mercedesie Citanie, wiadomo, pod maską jest jeden pięć D C I, też oznaczało Blue Efficiency. Jakby nie patrzeć, czytałem wywiad sprzed dwóch lat, więc kurs dolara wtedy był jeszcze troszeczkę wyższy, ale wtedy już włodarze Toyoty tłumaczyli to tym, że owszem, mogliby Suprę stworzyć od zera, ale koszt przygotowania auta produkcyjnego w tej chwili jest kilkukrotnie wyższy niż to jeszcze było w latach dziewięćdziesiątych. Po drugie, e, jakby na to nie patrzeć, koszt stworzenia samego silnika byłby o wiele wyższy, przedłużenie w czasie. Mówili, żeby wprowadzenie Supry na rynek trwało minimum trzy lata dłużej i Supra z trzylitrowym silnikiem kosztowałaby około stu tysięcy dolarów. Teraz jest to trochę mimo wszystko gdzieś tam jednak taniej, bo koncerny się łączą i konsolidują. Jakby nie patrzeć, jeżeli już miało dojść do tej konsolidacji i łączenia, nie chcę w żaden sposób wybielać, tylko tak no staram się jakby merytorycznie i biznesowo na to wszystko spojrzeć. Obróci mnie? Nie. Biznesowo spojrzeć, no B M W w moim przekonaniu było dobrym wyborem. Ale idźmy o krok dalej. Mamy w tym momencie e, legendę na tacy. Cztery generacje jakby do tej M K pięć, e, które były, szczególnie M K cztery, sama Supra w sobie serwowana od siedemdziesiątego czwartego roku, ale właśnie ta M K cztery była taką najmocniejszą legendą. No tutaj szybcy, szybcy i wściekli bardzo mocno wyprodukowali, e, wypromowali ten model e, dla większości ludzi. To magiczne oznaczenie dwa J Z stało się niezwykle charakterystyczne, dzięki temu każdy znał to dwa J Z G T E, dobrze wiedział. No ale jak na lata dziewięćdziesiąte patrząc, Ponad trzysta koni w topowej odmianie, mega fajny wygląd, to było wtedy coś, nie ukrywajmy, to teraz wzbudza duże emocje, ale jeszcze większe emocje wzbudza samo serce tego samochodu, sama jednostka silnikowa, która miała gigantyczny możliwy zapas mocy, ale wręcz gigantyczny. Bez problemu wykrzesywano osiemset, tysiąc koni, nikt tutaj nie miał e, większego problemu, żeby coś takiego w tym aucie... No, Waldeczku, prawie cię obróciło. Eee, a wystarczyło tylko musnąć ciupinkę więcej gazu. Naprawdę trzeba dzisiaj z dużym wyczuciem tutaj e, jeździć. Więc na tacy było dużo. Z drugiej strony pojawił się pewnego rodzaju klon, to trudno powiedzieć, bo Supra nie jest do końca klonem B M W Z cztery, bo problem technologiczny całego tego przedsięwzięcia polega na tym, że P R-owo łatwiej się obronić B M W w tym wszystkim niż Toyocie. Mimo że to B M W e, dało silnik, pewne różne podzespoły do tego wszystkiego, e, to Toyota technologicznie opracowała to auto i między innymi wygląd, a podzespoły zostały gdzieś tam w-, wdrożone, e, i użytkowane już później w celach, w celach producy-, produkcyjnych, więc to był podział między tymi koncernami, kto ile wkłada do tej, e, do, do tej puli. E, tylko tyle, że wizualnie większość ludzi widzi wnętrze B M W, widzi silnik, widzi, e, skrzynię biegów, no bo to jest najbardziej wizualne. Nie bronię, nie chronię. Cały czas uważam, że mimo wszystko ten model powinien nazywać się Toyota G T osiemdziesiąt siedem i będę dalej to uparcie gdzieś tam powtarzał, no ale z drugiej strony, mając prawa licencyjne do nazwy G T osiemdziesiąt sześć, no szkoda byłoby z tego chociażby nie skorzystać, więc to, to nie było w tym jakby gdzieś tam, e, nic złego. O, panie Florkowski, ty już trochę dzisiaj wyluzuj, bo nawet przy tych drobnych prędkościach rzędu dwudziestu czterdziestu na godzinę naprawdę trzeba bardzo mocno uważać. Więc reasumując, nie bronię Toyoty. Bardziej staram się spojrzeć na to przez pryzmat modelu biznesowego, który w tym wszystkim rządzi i widać, że po prostu ta konsolidacja będzie czymś częstym teraz. W wielu koncernach tu się nie ma co dziwić, że ten sam silnik jest w Dusterze, jak chociażby w wybranych, y, Mercedesach nowej, e, generacji. I tak jak mówię, zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, będzie za parę lat kilka koncernów, które będą zajmowały się autami. No dobrze, zatem spójrzmy na to auto z zewnątrz i skłamałbym, jakbym powiedział, że e, Supra mi się nie podoba. No ma coś w sobie, ten tył skrada moje serducho. E, patrząc na to auto z boku, widać ewidentnie, że jest bardzo mały rozstaw osi i ten tył jest mocno cofnięty. No ale szukano tutaj uzyskania balansu masy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Auto samo w sobie waży tonę pięćset sześćdziesiąt, wczoraj je ważyłem. Mamy bardzo długi przód, e, co też czuć jadąc tym autem, ale przypomnijmy jedno, że to auto ma tylko cztery i trzy dziesiąte metra długości.
Co za tym idzie, przy tak długim przodzie, to w środku jest mało miejsca, jak na takiego typowego Japończyka, a jeżeli chodzi o bagażnik, to to jest trzecie auto w rodzinie. Walizki jednak bym wysłał kurierem, jakbym jechał tym autem. Jeżeli patrzymy na przód, no nie skrada on mojego serducha. Oczywiście jest nawiązanie do M K cztery, ale to oczywiście jest rzecz gustu. Tak jak ja powiedziałem, nie wybrałbym Supry, bo wybrałbym Yarisa. To jest ta, trochę takie przewrotne, jakby ktoś porównywał, że a zamiast Avensisa to ja wolę RAV cztery. Dwa zupełnie różne segmenty, ale to auto jest taką formą pewnego protestu motoryzacyjnego, pokazać, że się da, a Yaris to już jest w ogóle bomba, która rozwala całkowicie system, bo to jest dopiero pokazanie, że Toyota czy chociażby Lexus przed, przez lata wypracowali sobie te wolne sloty, jeżeli chodzi o emisję spalin, żeby móc teraz stworzyć coś naprawdę fajnego i nie ukrywam, bardzo mocno czekam na Yarisa. Czy M K pięć będzie legendą? Trudno chyba w ostatnich latach w ogóle jakąkolwiek legendę, ale w moim przekonaniu Yaris ma większą szansę, ale nie odejmuję też Suprze. Nie krytykuję tego auta, bo naprawdę prowadzi się bardzo dobrze. Ten samochód naprawdę ma coś fajnego, jeżeli chodzi o styl prowadzenia. On się lekko prowadzi, nawet na tym lodzie, który tutaj dzisiaj jest, bez problemu szło nad tym autem zapanować, a nie wykluczone, że tu w mocy czwórka z przodu jest. Eee, co za tym idzie, fan, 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 jeszcze raz fan. Ja sobie idę jeszcze parę kółeczek zakręcić. A póki co <laughs> cały zmarznięty, żegnam się z wami. Kurtkę dopinam, bo zaraz chory będę. Pozdrawiam was serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o Suprze. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Hej!